George bardzo lubił pracować w ogródku mistrza kuchni.
Ach, potrzebujemy więcej pomidorów, więcej bakłażanów i w ogóle wszystkiego. Nettie, musimy powiększyć nasz warzywnik. Naszkicowałem nowy plan. Nowy szlauch, nowe, świeże podłoże, więcej warzyw.
No dobrze, ale gdzie znajdziesz na to miejsce?
Ogród był dla George'a wielką atrakcją, bo znajdował się w samym środku miasta.
Skarbie, nie potrzebowałbyś aż tylu warzyw w kuchni, gdybyś ich nie zużywał do swoich eksperymentów.
Ja muszę eksperymentować. Jak inaczej mam stworzyć przepis na najlepsze hamburgery Giardino na świecie?
Te dwa przecież były świetne.
Tak, to prawda, <laughs> ale tylko świetne, nie najlepsze na świecie.
Piknik w remizie zaczyna się za godzinę. Stworzysz nowy przepis w jedną godzinę?
Oczywiście. Albo nie jestem mistrz spaghetti. No, to czego by tu jeszcze dodać? Cebulki? Czosnku? Cebulki. Nie, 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 nie. Czosnku. Cebulki? Dobra, niech ci będzie. Scusito. O, Giorgio, dzięki tobie znalazłem idealne proporcje. O. W tym notesie są moje przepisy. Zapisuję, jak powstaje każde danie, żeby potem móc je robić tak samo za każdym razem.
Zadowolony z przepisu, mistrz spaghetti przygotował pierwszego hamburgera.
Zaraz, zapomniałem dodać pieprzu. Gdzie jest mój młynek? Nettie, gotowe? Powiedzcie, czy wam smakuje. Tylko szczerze. Wszystkie składniki moich hamburgerów Giardino pochodzą z naszego warzywnika, Giorgio. Dalej, śmiało!
Si, doskonały hamburger!
Chyba nie wydajecie tych odgłosów i mlaśnięć z uprzejmości, prawda?
Jestem twoją żoną, a to jest małpka. Zawsze będziemy z tobą szczerzy.
<laughs>
Mistrz spaghetti szybko zrobił hamburgery na strażacki piknik.
Zanieś je na tył mojej ciężarówki, a ja pójdę się zająć grillem.
George zostawił pudełko w ciężarówce, która stała pod restauracją. Nie wiedział, że obok stała druga ciężarówka.
Cześć! Hej! <laughs> Widziałeś tę małą małpkę? Małpki są takie sympatyczne.
Och, Nettie, jeśli strażakom nie posmakują moje hamburgery Giardino, nigdy więcej nie wejdę do kuchni.
Nawet gdyby tak było, masz notes pełen innych świetnych przepisów.
No i co z tego? Jeżeli coś pójdzie nie tak, zdejmę moją czapkę kucharską na zawsze.
Dajże spokój, to świetne hamburgery.
George nie mógł powiedzieć kucharzowi prawdy. A może wcale nie musiał. Jeśli w tym notesie jest przepis na hamburgery, George może się nim posłużyć i zrobić nowe hamburgery dla strażaków. Składniki pochodziły z ogrodu. Wszystko, co na rysunkach, było w ogrodzie. George znalazł właściwy przepis.